Witam kochani, pozdrawiam po raz kolejny w imieniu Jezusa Chrystusa, Pana Panów, Królu Królów, naszego Zbawiciela, w którego imieniu zawsze nasze prośby zanosimy do naszego Boga, który jest godny takiej samej chwały, jaką ma Bóg. Mówiłem wam, że będę chciał skoczyć na Łukasza 14, więc 14 rozdział. Mamy tutaj, najpierw przeczytam wam od 15 wersetu. <clears throat> Nie, może jednak jeszcze trochę wcześniej się cofniemy, bo tu jest kilka ciekawych wersów. <clears throat> Na początku tego Jezus uzdrawia kogoś w szabat, jest problem. Jezus mówi wtedy do nich, zapytał uczonych w zakonie faryzeuszów, czy wolno w szabat uzdrawiać, czy też nie. Oni milczeli. On zaś ujął go, uzdrowił i odprawił. Potem rzekł do nich, jeśli osioł lub wół któregoś z was wpadnie do studni, czy zaraz nawet w dzień szabatu go nie wyciągniecie? No właśnie, czym ważniejszy jest oczywiście <clears throat> osioł, czym ważniejszy jest człowiek od osła, prawda? Dlatego oczywiście czasami takie rzeczy się zdarzają i musimy coś działać. Następnie zauważył, jak obierali pierwsze miejsca. Powiedział do zaproszonych podobieństwo. Gdy cię ktoś zaprosi na wesele, nie siadaj na pierwszym miejscu, bo czasem zjawi się ktoś znaczniejszy od ciebie, także zaproszony. Wtedy przyjdzie ten, kto ciebie i tamtego zaprosił i powie tobie, ustąp temu miejsca, i wtedy ze wstydem będziesz musiał zająć ostatnie miejsce. A gdy będziesz zaproszony i pójdziesz, usiądź na ostatnim miejscu. Gdy zaś przyjdzie ten, który cię zaprosi, rzecze do ciebie, przyjacielu, usiądź wyżej. Wtedy doznasz czci wobec wszystkich współbiesiadników. I tu nie chodzi tylko o wesele, tu chodzi o każdą sytuację, kochani. O każdą sytuację, w jakiej my się znajdujemy, abyśmy <clears throat> nie próbowali stawiać siebie wyżej. Dan Mohler którego bardzo szanuję, który jest dla mnie z żyjących, z tych, których ja znam oczywiście, z tych, których ja znam, naprawdę Dan Mohler, tak jak on uczy nowego człowieka, z takim przekonaniem, tak rzadko kto to robi. Tak więc on dostał propozycję, aby pastorzyć w kościele, do którego chodził. <clears throat> I znajomi jego z tego kościoła mówili mu: hej, dlaczego nie chcesz mówić o Jezusie? Teraz nawet za to pieniądze będziesz dostawał. Dan na to powiedział: no właśnie, dlatego im nie proponowano, a mi proponowano, ponieważ oni od razu zwrócili na to uwagę, <clears throat> że pieniądze dostaniesz za Jezusa. Dan Mohler jest zapraszany do około 600 kościołów rocznie, kościołów i na różne, i nie tylko kościołów, 600, no tego nie jest w stanie obrobić. Czasami ktoś do niego, on mówił, czasami ktoś do niego wypisuje rzeczy, e-maile albo zaproszenia tego typu, że <clears throat> nasz kościół ma ileś tam tysięcy ludzi. I on mówi tak, jakby to było dla mnie większym, o to muszę przyjechać, bo jeszcze 4000 ludzi. Mówię, a ja wolę mniejsze kościoły, bo wiem, że tam ludzie słuchają. Dlaczego, kochani? Dlatego, że w dużych kościołach jest się łatwo ukryć. Małe kościoły, małe społeczeństwa muszą się dogadać. Ci ludzie się najczęściej muszą dopiłować razem, jedni do drugich dopasować, co nie znaczy, że każdy mały kościół jest właściwy. To też nie znaczy. Ale to jest małe społeczeństwo i ci ludzie się znają najczęściej jak rodzina i muszą naprawdę jeden z drugim się dopiłować, dogadać, przestać pluć sobie w twarz, wybaczyć sobie, żyć tak, jak się należy, prawda? Najbardziej te życie nowego człowieka my poznajemy w małżeństwie, w stosunku męża do żony, żony do męża. Mimo to, że jest napisane w Piśmie Świętym, żony macie być posłuszne mężom swoim i tyle, ale najwięcej reprymendy jest dla mężów. Najwięcej jest dla mężów, niestety, dla nas. Gdyż kobieta jako słabsze naczynie, jej trzeba ustępować, a my mamy pokazać naszą wyższość. Nie w sposób taki, że żona jest naszą wycieraczką, tylko w taki sposób mamy to pokazać, że robimy to samo, co zrobił Jezus dla swojej oblubienicy, czyli przymknął oczy na wiele rzeczy, na nasze słabości, ponieważ my, mężczyźni, jesteśmy w tej drabince wyżej od kobiety, ale niżej Jezusa. <clears throat> Więc nasza niskość Naszą słabość zobaczmy, mężczyzn słabość, my zobaczmy w słabości naszych żon. Naszą słabość wobec Jezusa. Więc prawdopodobnie jeszcze dużo więcej, bo nie. Nasza słabość jeszcze jest gorsza, jeszcze nawet na to nie będzie dobre porównanie. Więc bądźmy właśnie wyrozumiali dla swoich żon i nie zwracajmy im uwagi w taki sposób, w jaki najczęściej jesteśmy przyzwyczajeni, szowinistycznie. Przez tyle tysięcy lat, przez 2000 lat kościoły, denominacje uczyły strasznego poddaństwa kobiety, a było nie było, to tak nie działa. Bóg nie stworzył kobiety po to, aby drapała zachciankę mężczyzny, jak też i odwrotnie. Jak to Dan Mohler powiedział, Adam nie chodził po Edenie z erekcją, i powiedział do Boga, no musisz coś z tym zrobić. Ty wiesz, zrobię ci kobietę. Prawda? Nie, oni byli jednym ciałem. Bóg ich stworzył jednym ciałem. Więc Adam pokazał swoją słabość na początku, gdy Bóg przyszedł i powiedział, coś ty narobił do Adama, no to ona, no, to ona. Ale potem jednak je objął. Zobaczył, że jego wina, że to była jego wina. Mimo to, że kobieta mimo to, że czytamy, iż kobieta pierwsza wzięła ten owoc, ale Adam jako głowa powinien ją strzelić po rękach i powiedzieć, nie, nie, nie rób tego. A on patrzył, co będzie. A czytamy wyraźnie, że Adam był z nią. To nie było tak, że ona się oddzieliła od Adama, poszła sama. Czytamy, że Adam razem z nią był. <clears throat> Więc każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniży, będzie wywyższony. Powiedział też do tego, który go zaprosił. Gdy dajesz obiad albo wieczerzę, nie zwołuj swoich przyjaciół, ani swoich braci, ani swoich krewnych, ani bogatych sąsiadów, żeby cię czasem i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. To nie znaczy, że w ogóle mamy ich nie zapraszać, oczywiście. To nie znaczy, że musimy do naszego domu też teraz iść i przywozić bezdomnych ludzi, tych, których należy nakarmić, ale jak najbardziej bezdomnemu trzeba pomóc. Najlepiej kupić mu jedzenie, aby było wiadomo, że nie wyda na narkotyki albo na albo na alkohol.
Lecz gdy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych, ślepych. Czy tu chodzi tylko o kalekich? Nie, kochani, nie. Tu właśnie tu chodzi o ułomność. Ludzie ułomni są ci, którzy są właśnie na ulicy. Oni już są ułomnymi, bo są na ulicy. Są słabszymi. Trzeba im właśnie mówić, trzeba im Ewangelię wyłożyć, pokazać im, jaka jest ich wartość. Że Bóg za nich umarł, a oni postanowili, a oni dali się złamać szatanowi. Trzeba ich wzmocnić. Tak jak i my nawet będąc już w ciele Chrystusa nieraz upadamy, szatan próbuje nad nami górować i potrzeba nam reszty ciała, aby ktoś nas wspomógł, aby nas ludzie wspomogli, a nie żeby nas jeszcze dowalili, mówili, a nie mówiłem ci, po co to zrobiłeś? To jest właśnie nowy człowiek w jednym ciele, w Chrystusie. To jest jeden człowiek w Jezusie Chrystusie. I będziesz błogosławiony. I właśnie, będziesz błogosławiony, bo nie mają ci czym odpłacić. Ale odpłatę odbierzesz przy zmartwychwstaniu. A na moim zdaniem nawet wcześniej. Nawet wcześniej to odpłatę odbierzesz. To odpłatę odbierzesz jeszcze za życia, ponieważ czym więcej życia, tym samym, czym więcej życia Boga jest w tobie, w nas, tym bardziej, tym więcej jeszcze będzie nam dane. Czym więcej jest nam dane, czym więcej będzie od nas wymagane, ale jeszcze będzie nam dodawane. Jeśli my tymi talentami zaczynamy obracać i one procent nam dodają, jeśli się z 10 zrobi nagle 15 i my obracamy już tymi 15, a potem będzie 20 i coraz więcej. Gdy to usłyszał jeden z współbiesiadników, rzekł do niego: błogosławiony ten, który będzie spożywał chleb w Królestwie Bożym. <clears throat> A on rzekł mu: pewien człowiek przygotował wielką wieczerzę i zaprosił wielu i posłał swego sługę w godzinę wieczerzy, zauważcie, w godzinę wieczerzy. I kogo posłał? Swego sługę, czyli Bóg posyła swego sługę, prawda? I to może być też niekoniecznie syn, ponieważ czytamy o synu jako o słudze, mój sługa, Bóg go nazywa sługą, ale jest i Duch Święty. Duch Święty, który służy nam, Duch Boga, który nam służy. Aby powiedział zaproszonym: przyjdźcie, bo już wszystko gotowe.
I poczęli się wszyscy jeden po drugim wymawiać. Pierwszy mu rzekł: kupiłem pole, muszę pójść i zobaczyć. Kupił pole w ciemno, tak? Przez internet. Proszę cię, nie miej mi tego za... Przepraszam, nie miej mnie za wytłumaczonego. Drugi rzekł: kupiłem 5 par wołów, idę je wypróbować, proszę cię. Też kupił woły bez wypróbowania, tak? Kupił samochód bez... Nie przyjechał się tym samochodem nawet wcześniej. W ciemno. Kupił samochód, ewentualnie dom w ciemno. Inny rzekł: żonę pojąłem i dlatego nie mogę przyjść. Ojej. Żona jest ważniejsza nagle, to przyjdź z żoną, człowieku, co ty opowiadasz? No ale wiesz, no, sezon godowy. A gdy wrócił sługa, doniósł o tym panu swemu. Wtedy gospodarz rozgniewał się i rzekł do sługi swego: wejdź prędko na place i na ulice miasta i sprowadź tutaj ubogich, ułomnych, ślepych i chorych. Więc to, co czytamy w 13 wersecie. Lecz gdy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych, ślepych. I oznajmił sługa: Panie, jak się stało, tak rozkazałeś i jeszcze jest miejsce. Wtedy rzekł Pan do sługi: wejdź na drogi i między opłotki i przymuszaj, idź byle gdzie. Idź do gojów, przyprowadzaj gojów. I niech będzie zapełniony mój dom. Izajasz 49:9, kto chce. Albowiem mówię wam, że żaden z owych zaproszonych mężów nie skosztuje mojej wieczerzy. I następnie Łukasz, wspominałem tutaj coś takiego. A szły za nim liczne tłumy, czyli jakby to już jest inna akcja, aczkolwiek nawiązująca do tego, co on mówił tutaj. I szły bowiem za nim tłumy, a on odwróciwszy się, rzekł do nich: jeśli ktoś przychodzi do mnie i nie ma w nienawiści ojca swego i matki, i żony, i dzieci, i braci, i sióstr, a nawet życia swego, nie może być uczniem moim. I tu nie chodzi o nienawiść, tu chodzi o to, jeśli ktoś nie kocha siebie, jeśli ktoś te rzeczy kocha bardziej niż mnie.
Kto nie dźwiga krzyża swojego, a idzie za mną, nie może być uczniem moim. Zaprzyj się siebie, tak jak ja to zrobiłem. Niech ci plują w twarz, niech ci gadają co chcą, a ty musisz to zrobić. Ty wiesz, musisz nieść, jeśli jest ci ciężko, to dlatego to jest nazwane niesieniem krzyża. Ale w końcu to się stanie lekkie. Kiedy na początku to będzie niesieniem krzyża. Ale w końcu to musi przejść, że zobaczysz, że to cię nie rusza, że to nas nie rusza i przestaniemy reagować na takie rzeczy. Któż bowiem z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie najpierw i nie obliczy kosztów? <clears throat> Kochani, kto buduje wieżę? Każdy chrześcijanin buduje wieżę. Zwłaszcza ci, którzy chcą być dla innych nie tylko pogan, ale dla chrześcijan. Ci, którzy się uważają za chrześcijan, my się stajemy jacyś radykalni. Czyli odchodzimy z denominacji, w jakiej byliśmy. Rodzina się na nas patrzy, tak? Nagle my stajemy się dla nich głównym aktorem w teatrze. Stajemy w centrum i oni obserwują, co z nami będzie, ponieważ często chcą nas wyśmiać. I właśnie, czyli my obliczamy koszty, czy nas jest na to stać, na wykończenie tej wieży. Czy będziemy, a tą wieżę wykończamy cały czas, całe życie nasze, oczywiście. Dochodząc do pewnego sukcesu, <clears throat> już widzimy, jak jest dobrze i potem jest coraz łatwiej, ale początek jest ciężki, ponieważ ludzie dookoła nas mogą wyśmiewać. <clears throat> I potem nas poznają, że właśnie, że jesteśmy prześladowani. A gdy już położy fundament, nie może dokończyć. Wszyscy, którzy by to widzieli, nie zaczęli naśmiewać się z niego. Mówiąc, ten człowiek zaczął budować, a nie mógł dokończyć. <clears throat> Albo ewentualnie kończy go po swojemu, a tak nie ma w Biblii. Nie przejmujmy się tymi, którzy tylko tak twierdzą, że jest coś w Biblii. Albo który król, wyruszając na wojnę z drugim królem, nie usiądzie najpierw i nie naradzi się, czy będzie w stanie w 10 000 zmierzyć się z tym, który z 20 000 wyrusza przeciwko niemu. Jeśli zaś nie, to gdy tamten jeszcze jest daleko, wysyła poselstwo i zapytuje o warunki pokoju. Tak więc każdy z was, który się nie wyrzeknie wszystkiego, co ma, nie może być uczniem moim. Wszystko. Wszystkie perły sprzedajemy właśnie dla tej jednej i budujemy wieżę. I niech się z nas śmieją. Z nas się już śmiać będą na samym początku.
Dobrą rzeczą jest sól. Jeśli jednak sól zwietrzeje, czym ją przyprawić? Nie nadaje się ani do ziemi, ani do nawozu. Precz ją wyrzucają. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Wiecie, co jeszcze mi się przypomniało? Przypomniało mi się coś, muszę wam to jeszcze... Coś, co niedawno zatytułowałem nawet film w tym kierunku. To jest Mateusz 5, jak się nie mylę. Tak, <clears throat> Mateusz 5. Jeszcze raz wam to przeczytam. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem ich jest Królestwo Niebios. Kochani, jakby jeszcze dzisiaj, na dzisiejszy język to przetłumaczyć. <clears throat> Błogosławieni ci, których można czegoś nauczyć. Jeszcze inne tłumaczenie jest: błogosławieni żebrzący u ducha. Żebrzący u ducha. Ci, którzy błagają o ducha. To jest jeszcze to, jak dzisiaj można by to było przełożyć na obecny język. A nie błogosławieni, którzy są ubodzy w duchu, czyli o, nie mamy Ducha Świętego, to jesteśmy błogosławieni. Nie, kochani, to tak nie działa. I jeszcze raz przypomnę, że dlatego to błogosławieństwo jest pierwsze, ponieważ jeśli jesteśmy ubodzy w duchu, jesteśmy do nauczenia się. Jeśli Bóg widzi, że my jesteśmy tymi, którzy są zdolni do nauczenia się tego, do przyjęcia tej nauki, dopiero wówczas możemy wszystkie inne błogosławieństwa pojąć. Ponieważ jeśli nie jesteśmy do nauczenia, to nie będziemy się smucić, nie będziemy ci, nie będziemy wyciszeni, nie będziemy łaknęli tej sprawiedliwości. To wszystko jest dlatego w takiej kolejności. Bóg jest Bogiem ładu i składu, a nie chaosu. To jest właśnie piękne w naszym Bogu, prawda? Tak więc to chyba to wszystko. Następne tutaj czytamy oczywiście o tej zagubionej owcy w 15 rozdziale Łukasza.
Nie będę już teraz tego czytał. To jest, może w skrócie jeszcze raz wam przypomnę, że Bóg, dobry pasterz, zostawia 99. A co będzie, jeśli on wróci i te 99 mu pójdzie na manowce? <clears throat> Wtedy jedno po drugie będzie przyprowadzał. Na ramionach. Dlatego, kochani, te słowa z Apokalipsy, jeden z ostatnich zdań listu do Laodycei, gdzie czytamy, że tego, kogo miłuję, tego będę... Po rosyjsku to jest przetłumaczone dosłownie, kogo Bóg kocha, tego bije. I tak to przetłumaczono, ale czy to pasuje do tego, że Bóg, że pasterz idzie i na ramiona bierze tą owcę i ją bierze mu i jej mówi: słuchaj, ja ciebie nie po to, pasterze, nie po to ciebie karmię na moim pastwisku, żebyś ty schodziła na manowce, zrozum. To jest delikatny, on to robi w delikatny sposób, on nas po rękach nie strzela, jak my sięgamy po jakieś głupoty, nie bije nas. On jest łagodny. To jest łagodne prowadzenie Ducha Świętego. <clears throat> On nas poucza. Ja jeszcze właśnie jeden odcinek będę chciał zrobić odnośnie tych dwóch, trzech ostatnich zdań listu do Laodycei. I właśnie poprzez to, poprzez tą dobroć Boga, to powinno nas zmienić, ponieważ my często ludzie mylą to i widzą Boga jako złego Boga, zsyłającego te <clears throat> przekleństwa na Egipt. Jeśli Bóg tak umiłował świat, że posłał swojego Syna jedynego na śmierć, to my mamy tak samo ten świat miłować i nie wywyższać się już. Jeśli nie idziemy na pierwsze miejsce, tylko zajmujemy ostatnie. Zwłaszcza gdy czujemy się świeżo powołani do Jego Królestwa. Właśnie pierwsze błogosławieństwo. Musimy być zdolni do nauczenia się.
Niestety, no, większość, nie wiem czy większość, ale bardzo dużo właśnie i pastorów, i ludzi lubią opierniczać swoje owce. No i może czasami można. Może czasami można, tylko też trzeba wiedzieć jak. Taki dowcip jest w USA. Pewien pastor, kościół właśnie szukał nowego pastora, ponieważ jeden pastor odszedł, czy już nieważne dlaczego, więc różnych tam pastorów na próbę brał i pewien przychodzi pastor i wali im pierwsze kazanie, kazanie na podstawie Jan 3,16. <clears throat> Spodobało się im. Okej, będziesz naszym pastorem. Drugi raz, więc to było jego próbne kazanie. Więc jego pierwsze kazanie znowu Jan 3,16. Ludzie sobie tak po serwisie kościelnym między sobą mówią, co on zapomniał? Zapomniał, co on mówił? Czy on już to mówił? W następną niedzielę on to samo mówi, Jan 3,16. Już ludzie znowu tak po kątach szemrają, mówi, co się dzieje? Czy on tylko jedno kazanie zna, czy on tylko ten werset studiował? Co się dzieje? Zrobiliśmy chyba błąd. No dobra, dajmy mu jeszcze jedną szansę. Trzecia niedziela. No znowu Jan 3,16. Jan 3,16. Ludzie już mają dosyć tego w końcu. Wysyłają posła swojego. Mówi, co się dzieje? Dlaczego co tydzień ty to samo mówisz? To samo głosisz? A on na to mówi, dobra, ja to przestanę głosić, jak już wy tym będziecie żyć. Dlatego często dobrze jest wracać do tego, w czym my widzimy, mamy braki najbardziej. Sami powinniśmy wiedzieć, co nam brakuje. Jeśli nie, prośmy Boga o to. Dziękuję wszystkim. Do usłyszenia w imieniu Jezusa Chrystusa.